No już, przestań. Normalnie aż ochrypł. Przestań, już. Hop. Już, uspokój się, uspokój się. Luzik, hej, spokojnie. Cii. Spokojnie, spokojnie. To też się przyda. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Dzień dobry Państwu. E, dzisiaj dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzisiaj telewizji śniadaniowej, e, jak widzicie, nie będzie, e, ale będzie za to porządkowanie działki i wypalanie e, gałęzi. No i będzie też coś dobrego do jedzenia w plenerze. A w zasadzie z ciekawszych rzeczy to do picia. Ale to zaraz wam, zaraz wam opowiem. No, to tego.
Już zaraz cię puszczę. Spokojnie. Zaraz odpalamy, proszę Państwa. Ja teraz Wam zdradzę, co tutaj mam. Zobaczcie, jest kwas chlebowy, jest woda borżomi, jest super musztarda. Zapomniałem o niej, ostatnio ją sobie kupiłem jeszcze raz w Selgrosie. Jest super kiełbasa. No i co? Dzisiaj będzie, będzie grillowo, ogniskowo bardziej. O. Dobra. Rękawice i do dzieła. Może być ciężko, bo to wszystko ocieka normalnie wodą. Ale są igły. To może się uda. No, chyba coś z tego będzie. Ugryź. No dobra. Tu trochę opędzlowane. Ale jest tego więcej, jak widzicie. No ale będzie z tego kupa drewna. Tylko tu trzeba przyjechać jak z jakąś piłą. Teraz szybka przerwa na grzyby i zobaczcie, co tu się dzieje.
Niestety są już stare. O, te się biedaki już same przewróciły. No, ten jaki olbrzym. Ło, panie kochany. Ło. No, grubo. Takie byki. Zaraz tu spróbujemy kiełbachę na tym zrobić. Ale wszystko jest tak mokre, że się cały czas dymi. Zobaczcie, tutaj kolejny frykas. Na dzisiaj kwas chlebowy. Piliście w ogóle? A jeśli już, to kiedy ostatni raz? W Selgrosie takie rzeczy można kupić. Już mamy więcej żaru. Ugryź dalej łapie iskry. Ja już, proszę Państwa, robię drugą turę. Ketchup to oczywiście Biedronka, najzwyklejsza, ale to Dijon, proszę Państwa, ostra, słona, kwaśnawa. No, rewelacja po prostu. W Selgrosie można ją kupić. E, tu mamy kwas chlebowy. Dawno nie piłem, to jest rewelacyjne połączenie e, z, z kiełbasą. Kiełbasa pyszna, nie wiem skąd. Żona Barbara kupowała. E, tak czy siak, proszę Państwa, skojarzenie mam jedno e, z kiełbasą z Nyski w Krakowie, bo tam można sobie taką kiełbasę opędzlować i popić orężadą. A tutaj zamiast orężady mam coś lepszego, moim zdaniem, czyli ten kwas chlebowy. No rewelacja, po prostu miazga. Jeśli nie lubicie piwa bezalkoholowego i jeśli nie możecie się tego piwa akurat napić, no to myślę, że kwas chlebowy jest tutaj świetnym dodatkiem, ale jeszcze muszę spróbować przy następnej okazji z, z doktorem Pepperem, do którego też wróciłem i też go bardzo lubię. Wyobraźcie sobie ten smak. I potem łyk kwasu. Miodzio. No i następne mamy ogarnięte. Teraz tylko piła ciąć, no i zwozić. Szkoda, że to tylko sosna, więc tylko pod, pod wiatę się nadaje, pod altanę.
Niestety zaraz stąd muszę jechać, bo to kurczę zasięgu w ogóle nie ma w Orange'u. No i tym sposobem mogę tracić kasę. O, jaka fota będzie. No zrobi się czy nie? Wracamy, proszę Państwa. Tym razem już się podniesiemy trochę. O, słychać jak działa. To dlatego, że wcześniej tutaj delikatnie przyszorowaliśmy. No i teraz już było gładko. Już się możemy opuścić. Brama zamknięta. Ruszamy. Zobaczyć, co się tam dzieje. I już jesteśmy opuszczeni.